Ósmym Narodowym Czytaniu czytamy w tym roku nowele polskie. Na dzisiejszą biesiadę czytelniczą biblioteka zaprosiła utalentowanych młodych artystów wywodzących się ze Zgorzelca. Oprawą muzyczną naszego czytania będą utwory wykonane przez pianistkę panią Annę Lipiak.
Stają się leniwi i ospali, zasypiają stojąc, a gdy pierwszy śnieg spadnie, nie widać ich na lekarstwo.
Nikt nie odpowiedział, dyszeli, przykucnąwszy na miedzy. I na dworskiem robią. Całe cztery pary, dopiero ci parada, szepnął z politowaniem.
Moja Czernisiu, widzisz to owo dziecko, o którym wczoraj ci mówiłam? Przypatrz się tylko, co to za rysy, jaka delikatność cery, a oczy, włosy.
Potem nie pamiętam już dlaczego i jakim sposobem papuga zrobiła się bardzo nudną i poszła do garderoby.
Widzisz, elfku, tam gdzie teraz tyle błota, latem jest trawnik, a ja z panią siedziałam na nim tyle, tyle razy.
Bolesław Prus, Katarynka. Już wychylił się i otworzył usta, aby krzyknąć: ty próżniaku jakiś, gdy wtem usłyszał dziecięcy głos. Spojrzał naprzeciwko.